Dzisiaj widzimy się na drugiej sesji Młodzieżowej Rady Miasta.
Na dzisiejszej sesji uchwalamy logo Młodzieżowej Rady.
Otwieram obrady drugiej sesji Młodzieżowej Rady Miasta Sochaczewa.
W imieniu pana burmistrza, w imieniu swoim własnym, jak również wszystkich pracowników Urzędu Miejskiego chcę wam serdecznie podziękować za zaangażowanie podczas ferii zimowych. Turniej e-sportowy pod patronatem burmistrza miasta Sochaczew nie odbyłby się bez waszego udziału.
Miasta podziękować panu burmistrzowi za tak świetną współpracę i że daje nam takie możliwości ym, samorządowe, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda, i bardzo dziękujemy i liczymy na dalszą tak świetną współpracę.